O Kamilu opowiedział mi nasz wspólny kolega i tak trafiłem do Kamila, który wtedy zajmował się chyba jako pierwszy w ogóle kredytami frankowymi. No to jest taki punkt odniesienia, bo po pierwsze porównuję się z wami wszystkimi i patrzę, gdzie są moje sprawy, no i buduję się, bo 299 było przede mną, ja 300, więc jakby cały czas się karmiłem tymi informacjami pozytywnymi. To jest ogromna satysfakcja, bo nawet wczoraj jak zanosiłem dokumenty do banku, to zanosiłem to jako wolny człowiek po 15 latach i to chyba jest największa satysfakcja. Oczywiście finansowe sprawy są bardzo fajne, ale to, że ojej, jestem wolny i już nic nie muszę, to chyba jest najważniejsze. Prawomocny członek społeczności spełni swoje jedno z największych marzeń. Kupię sobie mieszkanie w górach w Trentino we Włoszech. Emocje, które mi towarzyszyły, to są zawsze mniej więcej takie same emocje, które towarzyszą człowiekowi w sądzie. Natomiast cały czas czułem takie przekonanie, że no jestem w towarzystwie ludzi, którzy wiedzą, co robią. Także byłem dobrze przygotowany, nigdy nic mnie nie zaskoczyło, zawsze wcześniej wiedziałem, czego się mogę spodziewać. I ilekroć coś się działo w sądzie, no to nie było fajne, to i tak wiedziałem, że to, co się dzieje, to się dzieje pod kontrolą, że spokojnie, będzie dobrze. No nie bądźcie naiwni, po prostu nie dajcie się oszukiwać dalej. Jeśli jest ktoś, kto może wam pomóc i zna się na tym, już ma ponad 300, bo już z tego co wiem, to już jest 301 i 302 wygrana. Nie czekajcie, po prostu składajcie dokumenty, idźcie, proście o pomoc, zróbcie pierwszy krok. Znaczy, nie ma na co czekać.